Zalane ulice, piwnice, kilkadziesiąt budynków, w tym banki, sklepy, szkoły, przedszkola, a nawet posterunek policji. Tak wyglądają Brzeziny pod Łodzią po przejściu gigantycznej nawałnicy. W ciągu kilkunastu, może 20 minut spadło 30 do 40 litrów wody na metr kwadratowy. Przy jednej z kamienic woda dotarła do pierwszego piętra. Strażacy ewakuowali 8 osób. Na miejscu jest Paweł Śpiechowicz. Witam Ciebie, Pawle. W Brzezinach trwa teraz wielkie sprzątanie. Jak wygląda?
No właśnie tak. Jesteśmy w jednym z mieszkań, które zostało zalane tutaj przy Piłsudskiego 12. Spójrzmy tutaj obok, jak te pierwsze ogarnięcie mieszkania wygląda. Wszystko jest na właściwie paletach. Tutaj akurat szczęśliwie państwo takie palety posiadają. Wszystko, co mogli, to na paletach ustawili. Nie ma prądu, jak widać są świeczki. Udało się, chociaż był mokry, to rozpalić szybko piec, no bo trzeba grzać w tej chwili jak najwięcej, żeby jak najszybciej tutaj mogło cokolwiek wyschnąć. A w kolejnym pomieszczeniu widać, że jest mokra podłoga, zresztą wszystko jest prawie mokre i pozostałe sprzęty również stoją na paletach. Niestety nie wszyscy palety akurat posiadali, więc w części mieszkań okna już zabito dyktą, już nie ma do nich wstępu. Właściwie to jest jedno z niewielu pomieszczeń, gdzie w tej chwili możemy wejść. No i z pomocą mieszkańcom musi przyjść teraz sztab kryzysowy, który zebrał się w Brzezinach. Jest wojewoda, strażacy, policja i samorządowcy i oni będą musieli tutaj radzić, jak pomagać mieszkańcom i doraźnie, tutaj szybko, dopłatami, noclegiem, inną formą pomocy i długofalowo, bo trzeba sprawdzić przede wszystkim, czy ten budynek dalej będzie się nadawał do zamieszkania. Jeśli tak, no to pomóc mieszkańcom go odbudować.